Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Inspiracja, motywacja, rozwój. Moi kochani, zapraszam Was na czytanie na miłość na miesiąc wrzesień 2025 roku, a na czytanie zapraszam Wagi. Wagi to jest czytanie dla Was ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwonka, nie zapomnijcie też pozostawić łapki w górę i pozostawić komentarza pod filmem. Zatem zaczynamy, sprawdzamy, zobaczymy, co w miłości na miesiąc wrzesień dla Wag. Co dla Wagi miłość wrzesień 2025. Okej. Dobrze, zobaczmy zatem, jaka jest Wasza sytuacja we wrześniu. Arcykapłan. Arcykapłan. Moi drodzy, na czym się skupić, na czym się skoncentrować? Paź kielichów. Kochani, czego brakuje? Paź mieczy. Co będzie najważniejsze w tym czasie? Dziewiątka pentakli. I jaka rada? Potencjalny wynik? As buław. As buław. A w tle Królowa kielichów, moi drodzy, Królowa pentakli i piątka kielichów. Moi drodzy, arcykapłan. Arcykapłan, sytuacja w arcykapłanie może przede wszystkim mówić w tym miesiącu wrześniu o, moi drodzy, o wyjaśnieniu. Albo nastąpi wyjaśnienie <laughs> Waszej relacji. Być może wyjaśnienie sytuacji, <clears throat> jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, osobiste, no bo to przecież nie tylko sprawy osób, które są w związkach i w relacjach, ale też sprawy singli. Tak więc tutaj może się wyjaśnić jakaś kwestia, jeśli czekaliście na wyjaśnienie albo chcecie coś wyjaśnić, to we wrześniu będzie taka możliwość. Tu może się coś faktycznie wyjaśnić, ale moi drodzy, to jest też w dużej mierze sytuacja, w której Stajecie się odpowiedzialni za wydarzenia w waszym życiu, za myśli i za uczucia. I moi kochani, to mogą być też wskazówki, nawet wskazówki sumienia, wskazówki podświadomości. Moi drodzy, być może uda Wam się odnaleźć właściwą drogę dla siebie, jeżeli chodzi o właściwą relację, właściwy związek, właściwą formę tej znajomości, tak? Moi drodzy. I jest duże prawdopodobieństwo w tej karcie arcykapłana, że kochani, będziecie tworzyć, jeżeli już nie tworzycie, udany związek. Wasza relacja, wasz związek w miesiącu wrześniu będzie bardzo udany i na poziomie duchowym, i nie tylko. I moi drodzy, albo wy będziecie na czyimś ślubie, albo kochani, tutaj będą zaręczyny i planowanie ślubu, ewentualnie ślub. Stawiacie na wierność, wy i najprawdopodobniej druga osoba też chce tego samego. <clears throat> Wierność i zasady moralne najwyższym dobrem. I moi drodzy, wrzesień pokazuje, no ewentualnie, no tak, no pokazuje, kochani, zbliżenie się bardzo do tych zasad moralnych, pogłębianie też tego, co pomaga zachować wierność w relacji, w związku, też to, co pomaga rozwijać się w waszej relacji. Ale moi drodzy, tutaj mam wrażenie, że albo wy będziecie uczyć drugą osobę, no być może będziecie uczyć bycia w relacji, w związku kogoś. We wrześniu możecie odczuć lub zdać sobie sprawę, że dzięki wam druga osoba uczy się, jak funkcjonować w relacji, w związku. Moi drodzy, może się tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, wydarzyć sytuacja, jakaś impreza, jakaś uroczystość w gronie rodzinnym i wyjaśnienie dla niektórych sprawy, sytuacji. Więc wszystko, po tym wyjaśnieniu tej sytuacji, no, zechcecie już tylko tworzyć udaną relację, udany związek i tak jak mówię, planować zaręczyny, śluby, związki, śluby kościelne, związki formalne. W każdym razie no, sytuacja jest jakby czysta i To, na czym się skupić, na czym się skoncentrować, to jest paź kielichów. Tutaj ponownie jest prośba niejako. Tu jest ponownie pokazana koncentracja i skupienie, moi kochani, na przyszłości relacji, na przyszłości związku, na tym, żeby dostrzec i zauważyć to, co trudno zrozumieć innym. Tutaj jest prośba o to, żeby skupić się na początkach relacji, związku, spraw emocjonalnych, uczuciowych. No moi drodzy, no niektórzy mają się skupić po prostu na nowej relacji, na nowym związku, jeżeli to do Was, lub na nowym etapie w istniejącym związku, więc trzeba się skupić. Jeśli były plany o zaręczynach, czy były zaręczyny, czy są plany, jeżeli chodzi o ślub na przykład, czy jakakolwiek uroczystość, impreza rodzinna, to trzeba, kochani, się tym zająć, tak? Nie tylko planować, ale rozpocząć ten etap, zacząć działanie, tak? Na level wyżej. Ale też, moi drodzy, to jest być może moment, w którym będzie trzeba wyciągnąć pewne wnioski z Waszych doświadczeń uczuciowych, a zwracać większą uwagę na przykład na swoje sny. I bardziej słuchać tego, co podpowiada Wam wewnętrzny głos. Moi kochani, skupcie się na początkach nowego uczucia, początkach związku. Może są osoby, które będą się skupiały na narodzinach dziecka, na przygotowaniu do narodzin dziecka. Też jest taka możliwość. Skoncentrujcie się, jeżeli jesteście w romansach, w luźnych relacjach, to trzeba tutaj skupić się na wejściu na wyższy poziom, na przekształcaniu romansu w relację stałą, w związek stały. I moi drodzy, jeżeli macie do przekazania jakąś wiadomość komuś związaną ze sprawami uczuciowymi, to po prostu zróbcie to, tak? <clears throat> Jeżeli macie, nie wiem, zaproszenie na randkę, przyjmijcie zaproszenie na randkę. Jeżeli macie kogoś zaprosić na randkę, zróbcie to, tak? Jeżeli chcecie napisać miłą wiadomość czy odpisać, to też to zróbcie. Po prostu to jest czas działania, tworzenia, wchodzenia w nowy etap, a nie zastanawiania się, czy też czekania. Co wobec tego na pozycji czego brakuje? Mamy pazia mieczy tutaj, mamy tu pazia mieczy. I moi kochani, można by krótko powiedzieć, brakuje pewnej prawdy. Brakuje powiedzenia prawdy, wypowiedzenia prawdy. Tak jakby ktoś miał powiedzieć swoją prawdę albo w ogóle prawdę. Mam wrażenie, że tu chodzi o powiedzenie też swojej prawdy właśnie. Jaka jest wasza prawda? Jakie jest wasze przekonanie, tak? I moi kochani, Jest być może tak, że ktoś nie jest szczery w jakimś stopniu, w jakimś zakresie, więc trzeba tutaj zwrócić uwagę być może na brak szczerości w jakiejś kwestii. Tylko, czy to trochę nie jest tak, że ktoś oszukuje samego siebie? Też może tak być w jakiejś sprawie związanej z waszą relacją, z waszym związkiem. Moi kochani, brakuje też takiego trochę przyzwyczajenia do siebie. Albo wy jesteście stosunkowo za krótko, albo tak jakby ktoś się jeszcze nie dotarł, jeszcze nie przyzwyczaił do tego, no właśnie, może właśnie do tego, że jest w związku, a już ma wchodzić na wyższy etap relacji, czy w ogóle jest w relacji, a ma wchodzić na wyższy etap w związku. To jest pokazane takie jakby, tak jakby nie do końca waga była, czy była jakby na pewnym etapie, ale nie czuła jeszcze tego etapu, że on już jest, że to już teraz. To jest takie jeszcze poczucie, jakby was nie było na tyle głęboko w tej relacji. Moi drodzy, kochani, jeśli nie ma to z wami nic wspólnego, to kochani, paź mieczy <clears throat> też może mówić o tym, że brakuje pewnej dyskusji, która powinna mieć miejsce, brakuje pewnej rozmowy. <clears throat> Być może <clears throat> wy czekacie na wiadomość i nie macie wiadomości w jakiejś trudnej kwestii dla was. W jakiejś trudnej, nierozwiązanej sprawie brakuje informacji <clears throat> lub brakuje właśnie wiadomości. Może być też trochę tak, że brakuje tutaj samokrytyki. Może trzeba do czegoś podejść bardziej krytycznie w tej relacji. A może jest zbyt lekkie podejście. Brakuje powiedzenia prawdy w jakiejś kwestii. I <clears throat> tak jakby przecięcia jakiegoś kłamstwa, dosłownie. To jest tak, jakby ktoś nie chciał powiedzieć jakiejś gorzkiej prawdy o czymś, ewentualnie o kimś, komuś, tak?
Może komuś brakuje też trochę sprytu, poczucia humoru. Dosłownie tak jakby trochę w tej relacji było za mało dowcipnie. No, trochę za mało poczucia humoru, za mało luzu czasami. A wiecie, to jest też trochę tak, że ktoś może nie zrobił researchu, nie zebrał wszystkich informacji o danej sytuacji albo o danej osobie. No też takie tutaj informacje z tej karty Pazia Mieczy płyną. Moi drodzy, w każdym razie to, na czym jest, co jest najważniejsze, tu może też w tym Paziu Mieczu brakować dopracowania, tak jakby brakowało jakichś szczegółów. Coś może nie jest, coś, co jest przygotowywane lub planowane, nie jest dopracowane. Tu jeszcze brakuje. Może brakować wiedzy, może brakować dopracowania tej sprawy, tej kwestii. To, na czym się skupić, dziewiątka pentakli. Niektórzy to powinni skupić się troszeczkę na ustabilizowaniu sytuacji materialnej, ale oczywiście nie wszyscy, bo bardziej chodzi o to, żeby skupić się na tym, co macie w sobie, na to, znaczy i w sobie, i zasoby, które macie, co możecie wnieść w tą relację, w ten związek, że wy macie naprawdę bardzo bogate wnętrze, nie tylko powiedzmy jakieś tam zaplecze materialne, ale właśnie skupić się na tych ogromnych zasobach, które macie w sobie, które ułatwiają Wam kochać drugą osobę. I moi drodzy, na tym się trzeba skupić, żeby kochać, żeby okazywać uczucie, żeby mówić o uczuciu, żeby pielęgnować relacje, pielęgnować związek, żeby cieszyć się z tego, że jest się w tej relacji i potrafić to okazać, żeby okazać troskę o drugą osobę, troskę o partnera, partnerkę, dbać o drugą osobę, dbać o ten związek, dbać o te solidne podstawy. Moi drodzy, dla singli jest najważniejsze, aby w tym miesiącu poznać kogoś, w tym wrześniu, bo tutaj będzie ku temu sposobność, będzie możliwość poznać odpowiednią osobę, która będzie Was bardzo, kochani, która będzie Wami po prostu bardzo oczarowana, tak? I Warto skupić się na jakiejś nowej przyjaźni, nowej znajomości, jeżeli coś takiego ostatnio zawarliście, lub może jeszcze nie macie pomysłu, ale coś nowego tutaj u Was może się pojawić. Ewentualnie jakaś nowa, świeża znajomość, której być może nie rozpatrywaliście w kategoriach relacji czy uczuciowej, a tu się okazuje, że jest to jak najbardziej możliwe. Moi kochani, skupić się przede wszystkim na osobie, która jest wolna. Nie skupiajcie się na osobach, na byciu osobą trzecią, na byciu kochankiem czy kochanką w relacji. Nie skupiajcie się no właśnie na tej samotności, jeżeli ktoś jest samotny, tylko rzeczywiście, moi drodzy, najważniejsze jest to, aby połączyć się z kimś, tak? Aby tutaj przyjąć jakieś zaproszenie, jeżeli macie możliwość, poznajecie kogoś, żeby, kochani, nie odpuszczać, tylko dać szansę i dać szansę tej znajomości, tak? Potencjalna rada, wskazówka, wynik to jest as buław i moje drogie wagi, ten as buław ewidentnie mówi o tym, abyście korzystali z chwili, korzystali z każdego dnia i też, moi drodzy, no tutaj radą dla niektórych wynikiem jest fakt, że pojawia się nowa relacja, nowy związek. Zwłaszcza dla singli radą jest nowa relacja, nowy związek, być może nowe uczucie i nowa osoba. Dla niektórych właśnie radą jest nowe uczucie, nowa osoba, nowa relacja. Moi drodzy, ale dla osób, które są w relacjach, w związkach i wszystko u Was jest w porządku, dla Was rozpoczyna się nowy okres i on będzie poprzedzony bardzo wysokim poziomem wzajemnego porozumienia, dogadywania się. Tu, kochani, jest rada, żeby zwiększyć, żeby się bardziej zaangażować w te relacje między Wami, włożyć więcej zaangażowania. Kochani, też skupić się na nowym pomyśle na tą relację. Skupić się na nowej szansie, bo to jest niewątpliwie szansa. I dana szansa Wam, czy to Wy będziecie dawać komuś szansę, warto to zrobić. Dużo pozytywnej energii. I to jest, kochani, radą jest aktywność, działanie, nie tylko myślenie czy patrzenie sobie w oczy, tylko właśnie aktywność i działanie w kierunku ulepszenia Waszego życia uczuciowego. Na tym się skupcie. To jest radą. Radą jest nowy etap w Waszym życiu. Radą jest dla niektórych zmiana Waszej sytuacji, podjęcie ryzyka, dostrzeżenie szansy, zaopiekowanie się tą szansą, danie sobie szansy, danie komuś szansy.
Bo można zdobyć cenne doświadczenie, ale można zdobyć osobę do relacji, do związku, która naprawdę może czas pokazać, że może z tego być całkiem dobra relacja. Ale trzeba działać, trzeba być aktywnym. A jeśli planujecie zaręczyny, śluby, to po prostu róbcie to, działajcie, żeby to nie pozostawało w sferze głowy, w sferze marzeń, tylko aby to stało się faktem, aby to było urzeczywistniane, aby były w tym kierunku czynione działania, po prostu, żeby to móc ruszyć do przodu, bo samo się nie zrobi. W każdym razie, moi kochani, jest tutaj w tle Królowa Kielichów, Królowa Pentakli, Piątka Pentakli. Są tu albo dwie osoby, osoba spod znaku wody lub osoba spod znaku ziemi, rak, ryby, skorpion, byk, panna, koziorożec. Mogą być to dwie osoby, które... Mogą to być w ogóle dwie kobiety. Tu może być jakaś relacja, która dla kogoś być może jest istotna i są to dwie kobiety. Ale moi drodzy, dla większości z Was jest to raczej sytuacja, w której ktoś uważa, że stracił okazję być może, kochani, na relację z jedną z tych osób albo z dwiema osobami. Być może jest tak, że któraś z tych osób Was też rozczarowała, bo mamy tutaj no niewątpliwie dwie osoby. Jedna, znaczy obydwie dojrzałe, tylko jedna bardziej opiekuńcza, troskliwa, myśląca o prokreacji, o macierzyństwie, o domu, taka uziemiona, bardziej taka spokojna. Natomiast druga osoba jest bardziej właśnie uczuciowa, ale też spontaniczna, wrażliwa i, moi drodzy, kierująca się uczuciami, emocjami. Tak więc tu w ogóle jest więź. Trzeba się skupić na więzi z kimś, kochani, na miłości, która jest i nie wygasa. Więc trzeba się dobrze zastanowić, kto jest u Was tą osobą, gdzie miłość i uczucie nie wygasło. Bo tu jest, kochani, w tym klucz u niektórych do szczęścia. Aby postawić na miłość, na uczucia, na więzi, na bliskość, na lojalność, wierność i oddanie. Bo przede wszystkim Królowa Kielichów mówi o wierności, lojalności i oddaniu. I warto dać sobie szansę, czy to na nowe uczucie, na nową relację, czy na nowy początek w waszej relacji, w waszym związku i wchodzić na wyższy poziom, na wyższy etap, aby nie siedzieć bezczynnie, tylko działać. Kochani, dbajcie o siebie. Buziaczki, pa pa.